Cześć, z strony M K Schleich i jak już widzicie po tytule, pokażę Wam <clears throat> swój kantar i uwiąz na skalę traditional. I przepraszam, że mam lekką chrypkę, ale no niestety trochę zachorowałam, a, a korzystam z tego, że po prostu mam dzisiaj, nie mam dzisiaj pierwszej lekcji, więc no mogę jeszcze trochę ponagrywać, ale nie wiem, czy cokolwiek zdążę. I pamiętajcie, że jutro jest premiera seri- serialu, więc no warto czekać. Więc zaczynam od kantara. Jest on czarno-różowy. Wzorowałam się na prawdziwym, tylko że nie zrobiłam tutaj regulacji i przy nachrapniku. Ale za to jest właśnie jakby ten paseczek, który jest przy tych prawdziwych kantarach. I gdybym miała teraz swój pod koniec ze sobą, to bym wam chętnie pokazała, jednak to niestety on jest w stajni. I tak, jest on tutaj odpinany, więc z łatwością można go sobie przy na przykład siodłaniu rozpiąć. O. I tak on się prezentuje. Ogólnie powiem Wam tak, że dawno go nie używałam na e, moim tradku, czyli Messim. W sumie to jest podroba traba, e, trada, ale e, no, jest e, tradem w każdym razie. I e, na początku się trochę w tym kantarze pogubiłam, ale potem jak już go w miarę założyłam na e, Messiego, to już ogarnęłam co, gdzie i jak. Tak się prezentuje na Messim. Jeśli chcecie coś trochę o tej podróbie, to oczywiście możecie e, mi pisać, ale no serio, mimo tego, że to jest podróba, to ma super grzywa. Ale dobra, mniejsza o to. Tak on się prezentuje właśnie. Teraz z drugiej strony. Ech. Powiem tak, on jest trochę, ten kantar jest trochę na niego za duży, ale zobaczę jeszcze u mojej koleżanki, ponieważ ona ma też trada podróbę, tylko że trochę większego i może tam będzie pasował, ale do końca tego nie wiem. <clears throat> Właśnie on się prezentuje. Od dołu tak. Teraz przechodzimy do uwiązu, który jest w szaro. W kamerze to może być czarny, ale to jest taki wyblakły, wyblakła czerń. I tutaj jest taki bardzo jasny różowy. Trochę jaśniejszy niż jest na kantarze. Z czarnym karabinczykiem. Przy Skali Little Bits albo, se, albo no ogólnie przy S M kach. To by była jakaś lina albo lonża. Ale powiem tak, wzorowałam się też na prawdziwym kantarze, fu, uwiązie. I powiem tak, nie różnię się od siebie za bardzo, ale właśnie u mnie jest ten uwiąz bezpieczny, więc może jednym szarpnięciem można go otworzyć. I właśnie tak on się prezentuje. Ostrzeć na chwilę. O, to jest fajnie, to mi wyostrzyło. Tak to i tak to powinniście widzieć właśnie. <clears throat> Szczerze nienawidzę mojej chrypy. I kończy się takim fajnym guziołkiem, który jest u nas, u nas, u nas w stajni również. I ogólnie tak wam się pożalę, tak prywatnie, że ogólnie wszystkie paznokcie mi się praktycznie teraz łamią. Więc no niestety tak widok będzie przez jakiś czas, ale no postaram się, żeby go nie było. I za chwilę wam pokażę, jak się prezentuje na Messi. I tak przepraszam za to, że nie ma tutaj dobrego światła, ale cóż, no dobra, to chyba tak będzie lepiej, albo nie. W każdym razie wygląda on tak. Jest no dosyć długi, nie powiem, jak przy normalnych koniach. I on sięga, no, o Jezu. Tak robiłam, chciałam, żeby był krótszy i żeby był do kłębu, ale no niestety się nie udało. I no pozostało to w taki, w takim stanie. I to chyba tyle, co chciałam wam powiedzieć o tym kantarze i uwiązie. Jeśli wam się to spodobało, zostawcie kciuka w górę oraz zaproponujcie, co jeszcze mogę zrobić dla Messiego. Na razie.